Moje pytanie znajduje się w Księdze Joba, rozdział 4. Widzimy tutaj, że pojawiają się synowie Boży, ale zjawia się także zły. Jednak najbardziej niepokojące w tej sytuacji jest to, że Elifaz nie zdaje sobie z tego sprawy, ponieważ rozumie, że Bóg ukazuje się ludziom w wizjach i w snach, i on to widzi. Ale spójrzmy, co sam mówi, wtedy duch przeszedł przed moją twarzą, zjeżyły się włosy na moim ciele. Stanął, lecz nie rozpoznałem jego wyglądu, tylko jakiś kształt był przed moimi oczami. Widzimy tutaj, że Elifaz nie rozpoznaje, że diabeł go wykorzystuje i opowiada mu także o tym, co im się wydarzyło. Mówi, czy śmiertelny człowiek może być sprawiedliwszy niż Bóg? Czy człowiek może być czystszy niż jego Stwórca? Oto swoim sługom nie ufa i w swoich aniołach dostrzega braki. Mówiąc o nim, widzimy dwa ważne aspekty. Widzimy, że diabeł knuje intrygę.
Tak, widzimy, że to jest prawda. Widzimy, że to, co mówi, jest prawdą, ale słowa te nie są wypowiedziane przez Boga, lecz przez diabła ducha. Ten strach, który prześladował Elifaza, czytamy, że on mu to objawił i mu to pokazał. Ponieważ on był przeciwko Jobowi i mówił Jobowi, że Job zgrzeszył, że popełnił poważne przestępstwo i to dlatego Bóg go karze i dlatego został dotknięty tą chorobą, więc opowiada mu, że przeżył to doświadczenie, gdzie bał się i był zaniepokojony, ponieważ to był zły duch, który mówił mu różne rzeczy. Tak więc diabeł użył przyjaciół Joba, aby oszukać Joba. A oszukać go oznaczało powiedzieć mu o faktach, o prawdzie, bo diabeł zna doktrynę, diabeł zna prawdę. I temu, kogo chce oszukać, daje więc jedną prawdę i 9 kłamstw. I poprzez tą jedną prawdę człowiek może wpaść w pułapkę wroga, bo powie, ale on mi powiedział prawdę, powiedział mi coś, co myślałem, coś, co zrobiłem wczoraj. Więc tam pojawia się oszustwo, gdzie diabeł oszukuje człowieka. Więc diabeł użył Elifaza, aby oszukać Joba, bo Job, słuchając go, pomyślałby, nie, ale ten przyjaciel ma rację. Ma rację, kiedy mówi, że człowiek nie jest bardziej sprawiedliwy niż Bóg, że Bóg jest jedynym, który wie, najpotężniejszym, tym, który może wszystko. To była strategia przyjaciół Joba. Dlatego na końcu w rozdziale 40 Księgi Joba znajdujemy prawdziwą odpowiedź, gdzie Bóg był zły na Joba za to, że zaufał i słuchał swoich przyjaciół. I powiedział mu, aby był stanowczy, aby miał przekonanie, zaufanie, aby nie słuchał wszystkich tych rozważań czy filozofii swoich przyjaciół, bo to było bezużyteczne. Więc Pan był bardzo surowy i upominał Joba w tym aspekcie.
Zapytał go, dlaczego nie kontynuował bycia niezłomnym, jak zawsze był, ale zamiast tego uwierzył swoim przyjaciołom. No cóż, Księga Joba naprawdę jest nauczaniem, jest to coś, na co Bóg pozwolił. Pan pozwolił, aby te osoby i ta historia istniały, bo dzisiaj dzieje się to samo z nami. Dzisiaj też jest wiele ludzkich filozofii, wiele osób chce sprawić, aby inni uwierzyli w pokrętną ścieżkę, a diabeł jest gotowy, aby oszukać ludzi, zniszczyć ich i sprawić, że zawrócą, że odwrócą się od prawdziwej drogi albo że nie uwierzą w prawdę Boga. Diabeł jest gotowy do oszustwa. Dlatego, kiedy znamy Boga, to co musimy zrobić, to dużo czytać Biblię i prosić Boga tak, aby strzegł nas i chronił przed zawiścią diabła, aby diabeł nie wywiódł mnie z jego kościoła, aby diabeł nie wykrzywił moich dróg, ani nie ukradł mi błogosławieństw Pana. Ta księga Joba jest wielkim przykładem dla naszego dzisiejszego życia.